Cześć, dzień dobry! Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie postaram się zrelacjonować Wam wyjazd na rajd. To jest ostatnia eliminacja rajdowych Mistrzostw Polski Zachodniej, rajd Wilka w miejscowości Łobez i okolice. Powiem Wam, to jest ten rajd, na którym Szczuranem z Kamilem o mały włos byśmy w drzewo nie przywalili, takie baloty zdjęliśmy. No dosyć e, ciężki, wymagający. Oczywiście nie obyło się bez przygód. Najpierw mieliśmy problem, żeby Mazdę w końcu wystroić.
Hmm. Przy Maździe zupełnie inaczej będzie wyglądało strojenie, bo nie będę pracował na Winolsie, czyli programie takim do edycji, tylko na EcuFlashu, programie typowo już przygotowanym, gdzie wszystko jest opisane, zaznaczone. Zobaczcie proszę. Flat Shift Activation, pip, bam i już mamy, nie? Na przykład. I tego typu tematy można na przykład zrobić e, teoretycznie launcha sobie. E, zaraz deaktywujemy katalizator, popatrzymy sobie o fuel target. Przy pełnych obciążeniach, pyk. No zobaczcie, jak jest Mazda na bogato podlana. zero osiemdziesiąt trzy. sześć i pół tysiąca, pełne obciążenie. <clears throat> No. Także dość prosto tu się wszystko zmienia. To jest zdecydowanie łatwiejsza robota niż w Winolsie, gdzie trzeba szukać, zaznaczać mapy. Tu wszystko jest gotowe.
No dobra, ciąg dalszy zabaw z Mazdą. Poczekajcie, kaptur sobie poprawię. O. E, tak łatwo się nie poddajemy. Ostatnie nasze e, meldunki to widzieliście na wykresie taki ząbek na końcu. No? Nie wiedziałem, o co chodzi, no bo tak. Zubażamy trochę dawkę, przyspieszamy zapłon, powinno być co najmniej lepiej troszeczkę. No nie dość, że tak nie reaguje za dobrze, to jeszcze u góry nagle się robi dwa trzy stopnie w dół zapłonu i w ogóle. Co się okazuje, że zapomniałem zupełnie o tym, że Mazda ma taką funkcję, że tuż przed odcinką on jeszcze bardziej zubaża dawkę, czyli tam powiedzmy fabrycznie jest zero osiemdziesiąt trzy lambdy przy odcince, on zubaża sobie tam powiedzmy o zero dwa.
No jak widzicie, tam nie było to idealnie, zresztą <laughs> zobaczcie, wolno ssąca jednostka napędowa. Największą robotę zrobiły zmiany mechaniczne w wydechu. Samo strojenie to jest taka kosmetyka, nie? No to tak w kwestii właśnie tych cudownych e, chipsów skądś tam, co podobno w wolnossaku dodają dwadzieścia koni, no, no to tak prosto nie jest. Dobra, nieważne. Istotne jest to, że po zamontowaniu kół i wyjechaniu na drogę okazało się, że te felgi białe, fajne, z fajnym E T, powodują, że nowiutkie opony Rainsporty są przycierane i to dość mocno na rantach. No więc przed rajdem dzisiaj szybciutko jeszcze do warsztatu i no, udało się, nic nie przyciera, przynajmniej na razie. Tutaj wielkie podziękowania dla Fiodora, który jeszcze pomógł je wyrolować ładnie, żeby się tak napompowały. Oczywiście to trzeba będzie później pozabezpieczać, dzisiaj na to czasu nie było, ale, ale jak na razie y, dwa centymetry, myślę, zyskaliśmy, żeby około, znaczy oponę schować, a to już naprawdę sporo. No nic, lecę. Monika już przebrana, można powiedzieć, ale jest mały problem, bo już wczoraj Monika się źle czuła. Pojechała na pogotowie i wyszło, że ma boreliozę, tak?
Tak.
Po dwóch tygodniach od ukąszenia.
Tak.
Jest nafaszerowana lekami, czuje się jak nie powiem co. <laughs> Także po, przed chwilą właśnie mi powiedziała, że nastaw się na to, Robert, że będę, będziesz jechał to, co widzisz, a nie to, co czytam, więc no cóż, jedziemy sobie na spokojnie.
Powiedziane.
Nowe opony, Uniroyale, Rainsporty nie do końca mi leżą, więc też tak nie będę szalał chyba. To nie będzie to, co było na Bytowskiej, że uuu, wyniki super. O nie, tutaj trzeba po prostu to przejechać chyba. I to już będzie sukces. Pojechali. Michał z numerem pierwszym.
Trzy.
Na szczyt, za szczytem prawy dwa plus. sto, prawy dwa otwiera, do lewy dwa z uwagą, nie tnij. Prawy dwa, do lewy dwa z uwagą, nie tnij. Do prawy dwa.
Ale no do
pięćdziesiąt, prawy trzy, do lewy jeden otwiera. Prawy dwa śmiało. Wow. trzydzieści, lewy dwa plus. pięćdziesiąt, prawy dwa nie tnij, pięćdziesiąt wyrypy. sto, lewy trzy. Lewy trzy otwiera. Do lewy dwa z uwagą nie tnij. Do prawy dwa śmiało na wyjściu. pięćdziesiąt, prawy trzy śmiało. sto szczyt. Prawy trzy śmiało. sto sześćdziesiąt, prawy trzy syp. sto dwadzieścia, prawy trzy otwiera, lewy trzy. Prawy trzy, czekaj, szczyt, zgubiłam się. Za szczytem prawy jeden, z uwagą, uwaga, podbicie. sto. Tutaj prawy jeden, dobra. sto szczyt, śmiało syp. Z uwagą. sto szczyt, otwiera prawy trzy. Do lewy trzy. Tu będzie lewy trzy. trzydzieści, lewy dwa, do prawy dwa, do lewy trzy. trzydzieści, szczyt. Z uwagą prawy dwa, ślisko, do lewy trzy śmiało. trzydzieści, prawy trzy, uwaga bele, do lewy trzy, do prawy cztery. trzydzieści, szczyt, czterdzieści, prawy cztery, do lewy cztery, do prawy trzy, do lewy dwa plus podbija, pięćdziesiąt, lewy trzy, otwiera prawy cztery, dwadzieścia, szczyt, prawy trzy, czterdzieści, lewy dwa ślisko, do prawy trzy długi z uwagą, dwadzieścia, lewy trzy długi. Dobra, tu jest ten prawy i teraz lewy trzy długi. Do prawy trzy plus, pięćdziesiąt lewy trzy za
No dobra, jesteśmy już po pierwszej pętli. Jak zauważyliście, było gorąco i wesoło. Jakoś nie mogę się dogadać z tymi oponami. Albo jest kwestia łącznika, nie mówię, że nie. Albo te opony są Rainsporty, jakoś nie pasują do Mazdy, bo naprawdę jest, jest aż niebezpiecznie, nie? To już nie jest wesoło. I czasy mamy takie średnie, gdzieś tam w klasie ostatniej nie jesteśmy, ale żeby coś powalczyć, to raczej słabo. Michał się spina, bo jeszcze raz sobie czyta opis, przegląda.
Już mieliśmy trzecie zapoznanie, weź.
No tak, tak, tak. Poprawiał błędy w opisie, jak widzieliście, Monika też tam nie do końca się czuje i też był problem z opisem, więc no nic, na spokojnie. Lecimy dalej.
dwa, jeden, go. sześćdziesiąt lewy trzy plus, do osiemdziesiąt prawy trzy plus, pięćdziesiąt lewy dwa szeroko, pięćdziesiąt szczyt otwiera prawy trzy, do lewy cztery, pięćdziesiąt szczyt śmiało, pięćdziesiąt lewy cztery szeroko, do prawy jeden szeroko, osiemdziesiąt lewy trzy, do lewy trzy śmiało, pięćdziesiąt prawy trzy długi, trzydzieści wyrypy środkiem, sto pięćdziesiąt szczyt śmiało, do sto prawa podwójna od lewej, osiemdziesiąt lewy dwa plus długi podbija, pięćdziesiąt prawy trzy, syp długi, prawy długi, syp, prosta sto, prawy trzy długi, prawy trzy długi, lewy cztery za szczytem, czterdzieści lewy cztery plus szczyt. Wow. Dobra. No, pięćdziesiąt, czterdzieści prawy trzy plus długi zacieśnia. sto lewy cztery śmiało. czterdzieści lewy trzy do prawy trzy długi.
Jesteśmy już po drugiej pętli. Jak widzieliście, wesoło jest, dlatego szybciutko zakładamy stary zestaw ogumienia, które znamy z Bytowa. Tam trasa przeschła i myślę, że, że będzie lepiej. A jak nie, to przynajmniej sobie porównamy, jak się jeździ na takich, na takich. Bo coś mi nie pasuje w tym prowadzeniu dzisiaj.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go. sześćdziesiąt lewy trzy plus. No. Do osiemdziesiąt prawy trzy plus. pięćdziesiąt lewy dwa szeroko. pięćdziesiąt szczyt otwiera prawy trzy plus do lewy cztery. pięćdziesiąt szczyt śmiało. pięćdziesiąt lewy cztery szeroko do prawy jeden z uwagą szeroko. osiemdziesiąt wyrypy. Do lewy trzy śmiało. pięćdziesiąt prawy trzy długi. trzydzieści wyrypy środkiem. sto pięćdziesiąt szczyt śmiało. Do sto szykana podwójna od lewej. osiemdziesiąt lewy dwa plus długi podbija. pięćdziesiąt prawy trzy długi. Prosta sto prawy trzy długi. Lewy cztery za szczytem.
Prawy trzy długi, lewy cztery długi. Dobra. czterdzieści lewy cztery długi. Szczyt. Tak. czterdzieści prawy trzy plus dwadzieścia. sto lewy cztery śmiało. czterdzieści lewy trzy do prawy trzy długi. A to tak, no. To mamy tak opisane. Dłużej. Tam była lotna. Masz rację, ja nawet nie zwróciłam uwagi. Najważniejsze, że dojechaliśmy.
No.
Witamy. Ja ci powiem, teraz ładnie było.
Piona, dobrze było. No dobrze, jesteśmy już po wszystkich odcinkach leśnych. A teraz jesteśmy na tak zwanym super stage'u, czyli odcinku zamykającym w miejscowości Łobez. Wszyscy się ustawiają i będzie tam prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, do lewo albo jakoś tak. Generalnie same zakręty prawie dziewięćdziesiąt stopni. Ślisko, wysokie krawężniki. No ale dobra, Mazda powinna dać radę, więc jestem dobrej myśli.
cztery, trzy, dwa, jeden, go! Beczka dwieście siedemdziesiąt z prawej. siedemdziesiąt lewy przed wygrodzenie. sześćdziesiąt lewy nie tnij.
Przód i nie klei.
No. sześćdziesiąt lewy nie tnij. osiemdziesiąt prawy dziewięćdziesiąt nie tnij. osiemdziesiąt prawy dziewięćdziesiąt nie tnij. siedemdziesiąt prawy dziewięćdziesiąt.
Po lewej już się przycofnąłem na jedno.
osiemdziesiąt prawy. osiemdziesiąt lewy dziewięćdziesiąt. Teraz tu. trzydzieści lewy dwa plus długi. Lewy dziewięćdziesiąt, uwaga wąsko. Tutaj. Prawy dziewięćdziesiąt. sto trzydzieści lewy dziewięćdziesiąt. I będzie nawrót beczka od prawej. Prawo. sto trzydzieści w lewo w poprzeczną.
Tutaj, nie?
Tak. pięćdziesiąt prawy dziewięćdziesiąt. Długi w prawo. Uwaga, zaciska na końcu.
Prawy dziewięćdziesiąt. Nie, lewy, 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 lewy.
Raczej nie pojedziemy.
siedemdziesiąt, lewy dziewięćdziesiąt. siedemdziesiąt, lewy dziewięćdziesiąt. siedemdziesiąt, prawy dziewięćdziesiąt. siedemdziesiąt będzie szykana od prawej. Tu masz już metę lotną. I tam gdzieś meta stop.
O, gdyby nie ta beczka, co znowu mi koła się nie zagrzały, to...
No, ta pierwsza, kurde.
No szkoda.
Dobrze było.
Wszyscy pakują auta na lawetę, a ci, co wracają na kołach jak ja, to już się pakują i też wyjeżdżają. Koniec, koniec e, w tym sezonie rajdowych Mistrzostw Polski Zachodniej. Bardzo fajny cykl. Zapraszam wszystkich, żeby spróbowali swoich sił w przyszłym roku. My na pewno, jeżeli tylko będą się odbywać, to lecimy dalej. Mazdę trzeba przez zimę troszeczkę przyszykować, poprawić parę niedociągnięć. Na pewno trzeba będzie powalczyć z zawieszeniem, na pewno będzie trzeba powalczyć z przeniesieniem trochę masy z przodu gdzieś tam do tyłu. No i tyle. No i ważne, że ukończyliśmy, bo naprawdę, jak sami widzieliście, lekko nie było. Trzymajcie się ciepło.